Lokomotywa S M trzydzieści jeden. W tej chwili jest wyłączona bateria. Załączę baterię. Ten wis od lewej, W S B. Napięcie wskoczyło i świeci nam tutaj lampka uszkodzenie silnika spalinowego. Co to może być? Nie wchodząc do szafy, można zrobić jedną rzecz, aby się upewnić, czy powodem zaświecenia tej lampki jest zbyt niska temperatura oleju na lokomotywie, czy może zbyt niski poziom wody w układzie chłodzenia. Aby nie wchodzić do szafy przy zgaszonym silniku spalinowym, dajemy nastawnik na kierunek i naciskamy przycisk start. Nastawnik na kierunek dlatego, aby nam lokomotywa w tym momencie nie odpaliła. Czyli mamy na kierunku, naciskamy start, lampka gaśnie. Lampka zgasła, czyli wiemy, że powodem jest działanie pływaka wody, a więc prawdopodobnie stan wody w układzie chłodzenia w zbiorniku wyrównawczym jest niski lub zaniżony. No i należałoby się udać na dach i to sprawdzić, zweryfikować. Inną metodą sprawdzenia, czy powodem działania jest pływak, czy nie. Załączę baterię jeszcze raz. Lampka ponownie świeci. W szafie przekaźnik P P W. To jest przekaźnik od pływaka. To jest ten tutaj. Jak widać, zwora jest odpadnięta. Przycisnę ją i powinna mieć podtrzymanie. Złapała. No i lampka zgasła. Jeszcze raz odciągnę ten pływak, znaczy przekaźnik od pływaka. Lampka świeci. Jeśli powodem zaświecenia lampki byłaby temperatura wody, a dokładnie oleju, ponieważ jeśli chodzi o temperaturę minimalną wody, to nie ma termostatu od temperatury minimalnej wody, lecz jest termostat od minimalnej temperatury oleju. Czyli jeśli powodem zaświecenia lampki byłby termostat, to patrząc tutaj do szafy, niezasilony byłby przekaźnik P T. Przekaźnik P T jest to właśnie przekaźnik od termostatu. Jak widać, zwora jest przyciągnięta.
a lampka świeci, no to wtedy patrzymy sobie tutaj P P W. Natomiast jeśli P P W byłby przyciągnięty, a lampka by świeciła, no to pozostaje nam nurnik w regulatorze Wodwarta. Wówczas byłby wybity.